Siemanko, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z serii Niewodnik Naparza Areny. Dzisiaj gramy kolejną arenę Paladynem. Mamy kontynuację z poprzedniego odcinka, w którym znowu zrobiliśmy 1-1 i mamy w tym momencie 4-2. Po pierwszej świetnie, szybko wygranej grze trafiliśmy na Preya, który super, super, hiper się wybronił przed naszą agresją. No i został na 8 życiach pod koniec, poprzejmował nam miniony i Serę wyciszył, przez co nie bardzo mieliśmy co odpowiedzieć. No i dzięki czemu on wygrał. Tutaj jeszcze dorzucał takie miniony, które nasza Ysera Awakens nie była w stanie ściągnąć. No i gramy przeciwko Rexarowi. Rexar zazwyczaj też jest dosyć agresywnym deckiem.
Let the hunt begin.
Ciekawe, jak to wyjdzie. Tutaj zostawiamy tylko Mad Scientist, to oczywiście Blessing of Might raczej nie jest kartą, którą powinniśmy zostawiać na początkowej ręce.
I will fight with honor.
On zazwyczaj gdzieś w midgame'ie się dobrze uruchamia. Tutaj mamy całkiem fajną, fajną rączkę. Avenge na dzień dobry, super, świetna sprawa. Szczególnie, że no tutaj Mad Scientist też nam da zaraz kolejny sekrecik. Witamy się serdecznie z przeciwnikiem.
Well met.
Spasuj pan turę, nic pan nie masz do zrobienia teraz.
Greetings, traveler.
Najgorsze jest to, że... O, wow, to jest naprawdę świetny draw tutaj, szaterka. Najgorsze jest to, że jeżeli Ogr miałby dostać Avenge'a, no to niestety Ogrem ciężko jest sterować, mimo tego, że byłby minionem 7-6, to najzwyczajniej ciężko, ciężko byłoby coś wykminić. O, daj pan coś 2-3 najlepiej. <laughs> O kurde, Bele, 2-3, seriously?
Don't mess. Thank you.
<laughs> Wow, to było takie, wiecie, daj pan 2-3, bo chcę 2-3, ale nie spodziewałem się, że serio rzuci.
We must cleanse the Sunwell.
Skojna rzucił tak całego miniona. Wow, to mi się bardzo podoba. Szczególnie, że teraz nie dość, że dostaniemy kolejny sekret, to jeszcze Avenge'a na naszą 3-2, która stanie się 6-4. No, w trzeciej turze posiadać takiego miniona to jak wygrać z rakiem, moi drodzy. Chyba że poleci Deadly Shot, no to wtedy już będzie troszkę gorzej. Przeciwnik natomiast nie wie, jaki to jest sekret. Być może uważa, że jakiś Noble Sacrifice. No ciekawe, jak to wyjdzie.
This is going to be amazing!
U. I ciekawe, co straci. O, Encanto Mecano, whoops.
That was a mistake.
That was a mistake, mój drogi, dokładnie tak. Dostałeś chickena. Gonna give him a chicken. I ciekawe, co dostaniemy teraz za sekret. Jeżeli to będzie Noble Sacrifice, to będę bardzo, bardzo uchatany. Ach, jest Noble Sacrifice, zarąbiście. Uuu. To wiecie co, Ogre Brutal, 6 damage'a w japę. W kolejnej turze polecimy z Venture Mercenary, potem True Silver. I myślę, że to już będzie po zabawie, co? Gonna give him a chicken! Yeah!
O, Unleash the Hounds. Dogi Dogi, to akurat jest dobre wykorzystanie Dogi Dogi, bo Dogi Dogi zużywają w tym momencie Noble Sacrifice. No i przeciwnik będzie nam w stanie zabić naszego 6-4. No ale nie jest w stanie przewidzieć, że mamy Venture Co Mercenary. Przez co naprawdę, naprawdę dobrze będziemy mieli napór, dobry będziemy mieli. Potem True Silver plus pasywka, czy tam ewentualnie jeszcze coś dorzucimy. No tutaj zobaczcie. Venture plus 4-4. 4 damage'a w ryj i w tym momencie mamy tak, 11 damage'a na stole, on ma 20 życia, plus jeszcze True Silver, to już chyba pomiana, co? Tak mi się wydaje, że to już chyba po zabawie. Przeciwnik po prostu za bardzo stracił tempo na początku gry, nie miał co dorzucać i Sera za 12. Także myślę, że już po zabawie. Jeszcze Chickena dostał, 3-2 zatrzymany, jeszcze tracenie swojego miniona, nawet już nie pamiętam jakiego stracił tam miniona. Ale, aha, Encanso Mechano, który prawdopodobnie był właśnie agresywnym dodatkiem do deku. Jeżeli przeciwnik ma agresywny deck, to raczej nie ma już powrotu w tym momencie, ponieważ najzwyczajniej ma karty, które działają dobrze, jeżeli mają kontrolę stołu. W sumie też tak mój deck troszkę działa. No i przez co w tym momencie w tych pierwszych turach nie miał co rzucić i przegrywa. Dzięki naszym dobrym sekretom, dzięki dobrym skrótom. Wow, Unleash the Hounds po raz drugi i Glaive Zuka, czyli zabijesz mi mojego 4-4. No nie uważam to za dobre zagranie, tak naprawdę, bo znowu tracisz życie. Mad Bomber, nope. No ale oczywiście przywalamy przeciwnikowi za 11 hapsów. No i został na 5 życia. Tutaj naprawdę już niewiele brakuje do tego, żeby go zabić. Ten nasz True Silverek naprawdę ostro naparza w niego. No. Jeżeli ktoś to ogląda, kto gra Face Hunterem, to niech się czuje pomszczony za swoich kolegów. No i teraz, moi mili, myślę, że to już jest GG. O, Lost Tail Strider może nie dać nam wygranej. Myślę, że jest to lodowa pułapka. O, już się pytają o streamy. Także lodowa pułapka. No i teraz, moi drodzy, pytanie, czy trafimy, czy nie? Mad Bomber, lecisz! Raz przeciwnika, raz, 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 one time. No ty głupia szmato.
For justice.
Ale w sumie nie ma co narzekać. Rzucimy po prostu parę minionów na stół. Zostawiamy oponenta na jednym hapsie, no i ciekawe, co on odpowie. Tak, odpiszmy naszemu widzowi. Skoro pyta się, o której streamy, czy dzisiaj w ogóle będą, to warto odpisać. No przeciwnik tak, na pewno ma na ręce jednego chickena, czyli wiemy, że jedna karta u niego jest totalnie martwa. To już mamy zapewnione. Tundra Rhino czyści praktycznie wszystko. Chicken! Wow! To nie jest martwa karta w takim wypadku. Wszystko nam wyczyści. What the hell? Wow. Wow. Wowza.
Wowza! Chicken nie jest martwą kartą. Nie wierzę w to po prostu. Nie wierzę w to, co się tu dzieje. Chicken nie jest martwą kartą, bo jest bestią. On teraz zaatakuje w tego 1-1. Wow, wykorzystanie Chickena. Warto chyba to obejrzeć. Chicken MVP. Guardian of Kings. Zagrajmy Guardiana, bo w kolejnej turze będziemy mogli zagrać Yaysaira. <clears throat> Ciekawe, co tu przeciwnik wymyśli. Wow, świetne zagranie oponenta. Chickena wykorzystał. Kurde, jeżeli przegramy przez Chickena, to ja idę się wieszać. Idę się wieszać, moi drodzy, i będzie bardzo źle. Aha, Houndmaster znowu chroni naszego oponenta przed śmiercią. I murloczki. Dzień dobry, murloczki, witam serdecznie. No, tutaj zwykła konsekracja zabija naszego oponenta. Mamy 18 kart w deku. Wystarczy dobrać. Wystarczy dobrać i wygrywamy. No niestety nie dobraliśmy. Także zrzucamy Yserę na stół. Ysera Awakens. Nie, Laughing Sister. No jak chcemy Ysera Awakens, to nie dochodzi. No ale tutaj przeciwnik teraz znowu musi albo nam usunąć tą Yserę, albo się otauntować, bo no 4-12 jest naprawdę solidnym minionem, który po prostu no nie jest za łatwy do zabicia. Jeżeli przeciwnik się nie otauntuje albo nie uleczy, no to za 4 na pewno w niego wjedziemy. Bo tak, bo tutaj musi 2 poświęcić damage'a, ma tylko piątkę. O. Jungle Pantera. Wow! Czyli przeciwnik pewnie poleci full face YOLO, bo tak, ma ile? 6, 8, 9, 13 damage'a, czyli nie jest w stanie <laughs> one. Serio, jeden damage'a mu zabrakło? What? No to GG well played. Ysera MVP, ale ładnie, ładnie się nasz oponent bronił. Jest i 60 golda za wygraną, 5-2. A możemy już powoli przegrywać, bo tutaj naprawdę tego deku na wiele więcej nie stać, mimo tej Ysery. Po prostu najzwyczajniej deck jest troszkę słaby, ale przeciwnik miał fajnie, fajnie agresywny deck. Widać było, że to był YOLO, YOLO face, który potrafił z bardzo, bardzo dużo zadać damage'a przeciwnika, no ale to myśmy mieli kontrolę na początku gry i dzięki czemu wygraliśmy. Ja myślę, że tutaj nie wyrzucam nic z rączki. Ciśniemy dalej. Bardzo ładna ręka, Avenge się przyda na bank, potem Shielded Minibot i Worgen ewentualny. Worgen oczywiście zostanie bardzo szybko zabity, ale dzięki czemu my dostaniemy Shielded Minibota bardzo ładnego. Shadow Max 81, witam serdecznie, panie przeciwnik. Słuchajcie, w ogóle zamierzam tworzyć teraz na tubie serię filmów taką jak Trollden i inne Hearthstone, top 5 place'ów, top 5 place'ów i top 5 lucky place'ów, czyli możecie wysyłać na mój mail motirox@wp.pl
We have many secrets.
submity tych wszystkich place'ów, jeżeli macie oczywiście ochotę. Uła, jest i sekret. <clears throat> No niefortunnie trochę, zobaczymy, co to za sekrecik będzie. Tymczasem, szaterka, świetny, świetny drop dla nas.
We must cleanse the Sunwell.
Czy przeciwnik dostanie? Nie, nie dostał. Także skracamy się jak najbardziej. A jeja, ała. Well played, nice. Dwie duplikacje dostał. Znaczy dwóch Kirin Tor Mage'ów i jeżeli ma jeszcze jakieś sekrety na ręce, to może być mała pomiana, moi drodzy.
We have many secrets.
Są sekrety? Brak sekretów, bardzo dobrze, ja się cieszę. Mad Scientist, jak najbardziej wyrzucamy Mad Scientista, jest to zagranie w tempo. No i zobaczcie, jaką mamy solidną rączkę, stół. Jeżeli przeciwnik zagra pinga w 1-1, to któryś z naszych minionów zostanie powiększony. Super, hiper opcja. Water Elemental, aha. No i teraz pytanie, co my zagrywamy. Bo tak, bo możemy zagrać w tym momencie Venture Cow. I na przykład poświęcimy naszego miniona, tak żeby no właśnie, dostać szansę na Noble Sacrifice albo na Repentance. Także myślę, że to było całkiem niezłe zagranie. Szczególnie, że mamy jeszcze Avenge'a. Avenge, MVP. Tutaj przeciwnik teraz ciężko ma coś zrobić. No, bo tak naprawdę każdy ruch, który on zrobi, będzie prawdopodobnie zły. No tutaj nie wiem, jakaś polimorfia ewentualnie może jakoś zadziałać dobrze. No ale tak, tutaj oczywiście Noble Sacrifice i jeden z naszych minionów zostaje powiększony. Zobaczmy, który. No i być może polimorfia poleci, jeżeli dostanie 7-6. Nie, dostał nasz minionek 3-3, więc mamy teraz 6-5 i 7-6, co jest w ogóle totalną pomianą. No i co dorzucasz, panie? Bo tutaj już powoli, powoli ci się życie kończy, kolego. Mamy na stole 14 damage'a. Zobaczcie, ile mamy damage'a na stole. To jest niezwykłe. Jeżeli dostalibyśmy teraz na przykład True Silvera albo Konsekrację, to myślę, że to już jest wygrane. Bo tak będziemy musieli wrzucić jakiegoś kijowego miniona.
We must cleanse the Sunwell.
O, I must coś tam Sunwell i Iron Beak Owl na oczywiście tutaj <laughs> naszego minionka. Bardzo ładne zagranie. Blessing of Might. No powiem wam, że całkiem, całkiem nie zgorzej to wyszło przeciwnikowi. Brakuje jednego miniona tak naprawdę na stole.
I wonder.
I am Stevie Wonder. Dobrze, zagrajmy. Nie chcemy zamrażać naszego Venture Cow, więc rzućmy może Blessinga, chociaż w sumie potem nie mamy co dorzucić, więc chyba jednak zamrozimy sobie naszego Venture Cow. Kto wie, kto wie. A może po prostu pozwolimy przeciwnikowi zamrozić? Tak, myślę, że to będzie dobre zagranie. Zagramy sobie Ogra Brutala. No i 7 damage'a w ryj. No już zostawiamy przeciwnika na 16 hapsach. On oczywiście będzie nam mroził tego 7-6, chyba że zdecyduje się skrócić 4-4, to wtedy też jest dobra sytuacja. 7-6 prawdopodobnie zabije coś dużego. Nie, dokładnie tak jak mówiłem, się decyduje przeciwnik zamrozić. No jeszcze czekamy chwileczkę.
No, panie oponencie, co pan zrobisz? Zamrożenie jest całkiem niezłe. Tutaj zdecydowanie słabo, że nie mogliśmy rzucić Mind Control Techa, bo to byłby niezły value, no ale przeciwnik nie wyrzucił tego czwartego miniona. No i w tym momencie prawdopodobnie ma już same droższe miniony na ręce i albo spele. No przez co będziemy mieli dosyć kłopotliwą sytuację. Przydałby się Silence, ale którego niestety nie mamy. Portals online i Mana Wyrm. Jasna sprawa. Kolejny ogr Brutal. Zobaczmy, gdzie nasz ogr numer 1 trafi. Nie trafił nigdzie niestety. Także dorzucamy ogra numer 2. No i kończymy turę. Niefortunnie dosyć to wychodzi. Potrzebujemy jakiegoś True Silvera, żeby to wygrać, myślę. Przeciwnik teraz rzuci Flame Strike'a, jak nic. <laughs> Jak nic Flame Strike poleci.
My shield for Argus.
My Shield for Argus. Ała. No to trochę jest bolesne niestety, ale przynajmniej przeciwnik musi troszkę poświęcić kart, żeby pozabijać na nasze miniony. Alright, to jest dziwne zagranie według mnie. O kurde bele. Ha. No dobrze, zabijemy naszego dużego miniona, trudno. No i w tym momencie możemy wystawić Boulderfist Ogra i pasywkę. No i tak naprawdę przeciwnikowi kończy się już życie. My mamy tutaj na stole całkiem, całkiem niezłe obrażenia i jeżeli nam się przyfarci, to wygramy to. No jeszcze tutaj w deku leży jedna konsekracja, jeden True Silver. To też są karty, które wygrywają.
We have many secrets.
O, czyżby jakiś sekret stopdikowany? Dokładnie tak, stopdikowany sekret. I Faceless, wow! No to bardzo ładne zagranie według mnie. Tylko pytanie teraz, co to za sekret? No i teraz dosyć ważna sprawa. Oho! Okej. Rzućmy może Mad Bombera.
Wanna blow something up?
Yes!
Wanna blow something up?
Woo! GG! GG! Moi drodzy, GG! Wygrana dla nas. Świetny, świetny wynik. 6-2. No może nie świetny, ale jak na ten deck bardzo fajny. No to dwie wygrane w tym odcinku. Słuchajcie, przypominam jeszcze raz, jeżeli macie ochotę wysłać jakieś fajne place'y, nie tylko wasze, ale też waszych kolegów, czy po prostu osób, które oglądacie na tubie czy na Twitchu, wysyłajcie, bo będę tworzyć na pewno będę tworzyć jakieś top 5 place'ów Lucky i w ogóle tego wszystkiego. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Subskrybujcie, lajkujcie, siemanara!